Dobry wszystkim, tutaj ten duży Adrian, co popełnia błędy. Bo ten drugi to nie popełnia, to znaczy, że go chyba w ogóle nie ma. I idealny. Co wam dzisiaj chciałem powiedzieć o filtrach. Kiedyś z tej firmy kupiliśmy filtry do Mietka, do ARKTOSA. I co się porobiło, nie? Kurwa, jak chcecie sprawdzić, czy filtry są dobre, zawsze łapą sprawdzajcie w dolocie. Wyjątkowo czysta, tam u góry gdzieś tam przepuszcza, ale to może z jakiejś starej akcji. Ale brat bliźniak tego Mietcia, drugi Actros pół roku starszy, miał zajebane, kurwa, ze trzy milimetry wszystkie ścianki w koło. No i co się okazało, że filtry były trefne, nie? Przepuszczały. No nie powiem wam jaka nazwa, ale jak u siebie sprawdzacie, jak będą dobrze oczywiście zamocowane. Te filtry są bez y, bezpiecznika, pojedyncze. To zawsze łapę w dolot wepchnijcie. Tam trochę widać, że jest syfu, ale dolny jest idealnie czysty, czyli górny musiał być kulawo założony albo innej firmy. I zaraz wam coś pokażę. A czemu o filtrach mowa? O temu. Bo to, co siedzi w środku, to jest błoto. Błoto z czego się bierze? Z kurzu, nie? Weźcie. Rozetrze się na pył. Taka drobnica wszystko. Olej to wiadomo, że ze sprężarki. Kto do ilu umie liczyć? Tam było jeden, tu jest drugi, czyli raz, dwa, trzy. Bo trzy masyny trzeba na biegu skończyć. Teraz tak, jeden taki, co w komentarzach mnie tam podkurwiał od tego, tego, no, klauna przywędrował. Śmieje się z tej marki. Ja nie kładę żadnych reklam, nie biorę za to pieniędzy. Ja powiem ci, kurwa, dzieciaku, że mechanik to się, kurwa, liczy po umiejętnościach, a nie po narzędziach. Bo takim przygłupom jak, kurwa, ci to tam występują w tym kabarecie, to najlepsze możecie dać i tak będą dalej klaunami. O, tutaj tak. Wymienione filtry paliwa, trzy sztuki. Dwa i jeden. I trzy filtry oleju. Mnie wyłączył, bo ja mam taki to. Tam są dwie sztuki. Widzicie? No. I da się, da się. I wszystko, kurwa, tanimi narzędziami. Tylko trzeba mieć głowę, żeby nimi się posługiwać. I trzeci temat. Dzisiaj nowiutki filterek, nie?
Nie wiem, czy wy to będziecie widzieli na kamerze. Przesunięta jest w chuj uszczelka, że wychodzi. Ona ma tutaj dolegać. Ona wylazła tam bokiem. Nie wiem, czy wy to do-, zobaczycie. Tak ledwo, bo ledwo. No i oczywiście paliwo się przelewa stąd tam, już jest chuja wart taki filtr. Marka się chyba nagrała, chuj z nimi tam, niech mnie do sądu podadzą, jak są paprochami. Mniejsza z tym, jeden kurwa na milion się zawsze trafi. No i co by wam to jeszcze powiedzieć? Bolbożer ogarnięty, będą krótkie odcinki. Idę umyć cały osuszacz. No i kurwa poskładamy dzisiaj dwie maszyny. Wolwiaka i ARKTOSA. Do następnego.